Szczególnie w tej ustawie niepokoi mnie to, że zabiera się głos mieszkańcom i organizacjom społecznym. To jest najważniejsze, dlatego że ustawa przewiduje taki tryb postępowania, w której ani mieszkaniec, ani organizacja społeczna, ani aktywiści lokalni, środowiska nieformalne nie będą mogły składać uwag do całej procedury.
Od parlamentarzystów oczekujemy przede wszystkim tego, że zostanie wycofany ten projekt ustawy.
Jestem rolnikiem, wraz z synem prowadzimy gospodarstwo rodzinne. Nasze gospodarstwo jest nastawione na hodowlę bydła i zostanie zniszczone całkowicie poprzez zwałowisko zewnętrzne, czyli zostaniemy zasypani nadkładem górniczym. Jestem przeciwny tej odkrywce, bo uważam, że ta odkrywka jest rzeczą na dzień dzisiejszy bezsensowną. Przyszłość węgla wiadomo, że się kończy, natomiast pewne grupy, konkretnie rząd oraz część parlamentarzystów, po prostu chce otwarcia tej odkrywki. Uważam, że jest to bezsensowne.
Przede wszystkim uważam, że to najbardziej mnie i mojego wieku dotyczy. Po prostu martwię się o swoją przyszłość i no, chcę mieć gdzie żyć, chcę mieć czyste powietrze, czyste środowisko i zależy mi na przyrodzie i chcę, żeby było z nią okej.
Ja liczę, że ta skandaliczna ustawa po prostu zostanie wycofana i nie wejdzie w życie. Nie wyobrażamy sobie innej sytuacji, innego funkcjonowania życia. To jest decyzja, która determinuje los przyszłych pokoleń na Śląsku.
Informuję, że planowany punkt 36 porządku dziennego, to jest sprawozdanie Komisji Ochrony Środowiska, Zasobów Naturalnych i Leśnictwa o poselskim projekcie ustawy o zmianie ustawy Prawo geologiczne i górnicze, nie zostanie rozpatrzony.